Witajcie, znajduję się na regale z promocją, czyli na takie gotowe dania. Podobno tej firmy to jest bardzo dobre. Nie jadłem nigdy i chciałem spróbować, czy faktycznie tak jest. Kiedyś zjadłem chyba z Actiona, Action, jak tam wolę, jak tam się mówi, to mówi. No i jestem ciekawy, czy to faktycznie może smakować. Takie z pudełka danie, euro 99. Tylko co tu wziąć, żeby tego nie zwrócić w razie czego, bo aż szkoda. Zobaczymy, czy tu będzie więcej propozycji. No, tu nie ma. Dobra, myślę, że tak na spróbowanie mogę wziąć to tutaj z groszkiem i z takim pieczarkami, mięsem. Myślałem nad tym, ale coś czuję, że to będzie pacia, więc spróbuję po prostu z tym. Wszędzie jest tego pełno w marketach różnych firm. To jest chyba jedna z lepszych, więc może nie będzie najgorzej smakowało. Zobaczymy, sprawdzimy, jak to smakuje. Tu widzimy jakieś mięsko, pieczarki, groszek i ryż. No to sprawdźmy, czy naprawdę to da się zjeść, czy jest ok, czy może to zastąpić obiad. Wątpię, ale zobaczymy. No nic, do mikrofali i zobaczymy, co to za smak. Dobra, mamy to już gotowe, gorące, paruje. I to jest chemiczne, wiadomo. Jest tu dużo chemii, jest tu dużo wszystkiego. Nie polecam takiego jedzenia. Chciałem tylko sprawdzić, dlaczego w Niemczech jest tego tak pełno, co oni w tym widzą. Czy faktycznie to jest jadalne, czy to jest dobre w jakichś, nie wiem, dniach, gdzie naprawdę nie ma tego czasu. No nie wiem, spróbuję, chociaż wątpię. Niby lepsza firma, powinno trochę lepiej smakować, sprawdźmy. Powiem, że ten sos dobry. Sprawdzę teraz tą marchewkę. Najbardziej na razie od tego plastiku dostała ta suróweczka, to znaczy ta marchewka z tym groszkiem. Dziwny posmak ma. Sprawdźmy sam ryż. No ryż też nie najgorszy. Oczywiście nie porównuję do takiego ryżu, gdzie sobie gotujemy go na świeżo. Te grzyby z tym mięsem. Wiem, że większość osób by tego nie zjadła, nie ruszyło, bo to wygląda tragicznie, no ale biorę, testuję. Nie no, bez porównania do tego, co jadłem wcześniej z tego Actiona, co nie mogłem dokończyć. Tak jak mówiłem, to już ostatnie testy takiego dziadostwa, bo od jutra robię sobie oczyszczenie organizmu, czyli głodówkę 48-godzinną. Po tym, co jadłem, przyda się na pewno. Odnowię sobie te wszystkie komórki popsute. Dobra, nie polecam tego. Nie jest dobry. Akurat ten zestaw z tym sosem, no nie jest to najgorszy oczywiście, ale po co to jeść i się truć. Myślę, że jest dużo więcej dań lepszych na szybko niż akurat to. Także trzymajcie się, zostawcie obsa i do następnego. Cześć.